Siemanko, dzisiaj sobie porównamy Samsunga najnowszego z najnowszym iPhone'em, bo to zawsze jest emocjonująca walka, czy jest jednak w końcu lepszy ten iPhone, czy Samsung. Jak? O, sorki. Jak myślicie? Powiedzcie, kto jest waszym faworytem? Samsung czy iPhone? Każdy woli coś innego, ale jak to wygląda w praktyce, który lepszy? No na pewno iPhone, wiadomo, trzeba mieć iOS-a, bo bez tego jak nie ma się komputera, iMac'a i tak dalej, to jest słabo. Także no to jest minus w iPhone'ach, przynajmniej dla mnie. A Samsung, jak to Samsung, ma też swoje plusy i minusy. Ale dobrze, do rzeczy. Zobaczmy nagrywanie bez stabilizacji na obydwu telefonach. Poruszajmy telefonem. Jest ok. I może pobiegnijmy. Zobaczymy, jak będzie stabilizował bieg. Znaczy, no nie będzie stabilizował, no bo nie mamy stabilizacji włączonej. Dobra, nie było źle. Teraz powolnym krokiem zobaczymy. No powolnym krokiem, no to super widok pewnie i na Samsungu, i na iPhone'ie, bo oboje mają filmy na podobnym poziomie kamery. Także tutaj pewnie będziecie zadowoleni i z jakości filmów na iPhone'ie oraz Samsungu. A wy dajcie znać, co wolicie i gdzie jest lepszy obraz. W iPhone'ie czy Samsungu. Siemanko, do usłyszenia kolejnym razem.